Cześć, tu Aga, jestem dulą i nauczycielką jogi w ciąży, a Ty jesteś na kanale Holistyczne dziewięć miesięcy Shakti Doula. Jest to kanał poświęcony dla wszystkich kobiet i osób, które są zainteresowane tematem ciąży w sposób trochę inny, holistyczny i świadomy. W dzisiejszym filmie pokażę Tobie krótkie ćwiczenie oddechowe, które zastąpi Ci filiżankę kawy. Wiem, że w ciąży bardzo często, szczególnie na początku, też na końcu ciąży i w różnych momentach jesteśmy zmęczone. Czujemy to zmęczenie, które na nas przychodzi. No to nie jest dziwne, dlatego że nasz organizm, nasze ciało dokonuje cudu, tak? W nas się rozwija maleństwo i dlatego często potrzebujemy więcej energii, odpoczynku. Niestety nie zawsze jest to możliwe. Jesteśmy w pracy lub w takich momentach, kiedy nie, nie możemy po prostu uciąć sobie drzemki i wtedy decydujemy się często na filiżankę kawy. Ale wiadomo, że kawa nie jest zupełnie zdrowa, szczególnie w ciąży, więc jakby chcemy ją wyeliminować. Dlatego przygotowałam dla Ciebie ćwiczenie, które zastąpi Ci tą filiżankę kawy. Jest to ćwiczenie, które pobudzi Twój układ sympatyczny, nerwowy układ sympatyczny, który obudzi Ciebie, energetyzuje i naprawdę da Ci takiego wigoru. Co będziemy robić? Podczas tego ćwiczenia będziesz oddychać przez prawą dziurkę od nosa. Z tym, że dla kobiet w ciąży czasami może się to wydawać trudne, bo jak kiedy oddychamy przez dziurki nosa, czasami jest nam łatwiej przez prawą, czasami przez lewą. To się zmienia mniej więcej około dwóch i pół godzin, co dwie i pół godziny jakby łatwiej nam jedną dziurką od nosa oddychać. Dlatego, jeżeli będzie to dla Ciebie trudne, będziesz próbowała oddychać przez prawą dziurkę, ale to będzie trudne, to wtedy proszę Cię, nie rób tego ćwiczenia. Jeżeli czujesz, że jest to ok i możesz swobodnie oddychać przez prawą dziurkę, to zapraszam Ciebie do tego ćwiczenia. Zamknij Twoją lewą dziurkę. Możesz zamknąć oczy, aby zaobserwować swoje ciało, swój oddech i zaczynaj wykonywać głębokie wdechy i wydechy przez prawą dziurkę od nosa.
Wykonaj jeszcze pięć głębokich wdechów i wydechów. Otwórz dziurkę lewą, weź głęboki wdech i wydech, zrelaksuj. Otwórz oczy i zauważ, czy czujesz się lepiej, czy masz więcej energii. Takie ćwiczenie możesz oczywiście wykonywać dłużej. Ja zalecam od minuty do trzech. Tutaj w tym filmiku chciałam Tobie tylko pokazać, jak się je wykonuje. Myślę, że możesz wykonać je wszędzie, gdziekolwiek będziesz w pracy, w, w autobusie, w miejscu jakimkolwiek publicznym. Wystarczy po prostu zatkać dziurkę i robić sobie kilka wdechów, wydechów i mam nadzieję, że to zenergetyzuje Ciebie i pobudzi do działania. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia w następnym filmie Shakti Doula. Satnam.